Jeszcze Beata to miała taki jednorazowy, spontaniczny wyskok pod wpływem nietrzeźwości, nie?
Tak.
A on jeździł sześć lat.
Niespodziewany bardzo, e, news.
Ja też nie.
Mhm. I, e, pomyślałem sobie, a potem, e, mm, jednak kolejne dni po pokazywały, że to jest prawda i że faktycznie jak to mogło się źle skończyć. Powiedz mi, e, jak ty zareagowałaś na tę informację, że Beata Kozidrak jechała pod wpływem alkoholu na warszawskim Ursynowie?
Znaczy wiesz co, jeszcze ja nie wiem, jakie tam są rzeczywiste, bo jakby ja zawsze biorę sobie na wszystkie te artykuły, czytam je z przymrużeniem oka, natomiast było napisane, że ona jechała wężykiem i że tam było naprawdę bardzo źle i ja byłam tak zszokowana, że ja naprawdę, Filip, miałam nadzieję, że to jest nieprawda.
Mhm. Mhm.
Po prostu wiesz, jakby są takie ikony w Polsce i takim na przykład ikoną jest dla mnie Beata Kozidrak czy Maryla Rodowicz, że ja bym chciała, żeby te ikony latały wysoko i nigdy, żeby nie spadły na bruk.
Mhm. Mhm.
I nagle naprawdę taka ikona polskiej sceny spada na bruk.
Mhm.
I zobacz, ja nawet jak o tym mówię, to mam ciarki na ciele, nie?
Mhm.
Bo ja dalej nie mogę w to uwierzyć, że to się wydarzyło i że jakby taka osoba zrobiła coś takiego.
Mhm.
Ja wiem, że ona przeprosiła, ja wiem, że jakby ja to wszystko rozumiem, ale wydaje mi się, że pewnych rzeczy, ja na przykład mam taką złotą zasadę, ja nigdy, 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 przenigdy, nawet jak wypiję lampkę, bo zawsze ludzie mówią, dobra, po jednym piwie można.
Mhm.
Ja nigdy nie wsiadam za, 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 za kółko, bo wiem, że okej, mi się może coś stać.
Czy tam po je czy tam po je czy tam po jednym redsie, nie? Jakiś tam reds owocowy to ma dwa procent, to tam o.
Nie ma takiej możliwości w ogóle. Ja mogę wsiąść po kawce i po herbatce, wiesz, jako jeszcze, że jestem matką, ale ja sobie myślę, że może iść matka z dzieckiem i ja mogę tej matce z dzieckiem coś zrobić i zniszczyć czyjeś życie, czyjąś rodzinę i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc to są takie, to jest taka zasada, dla mnie to jest platynowa zasada życia, ja tego nigdy nie zrobię. I nagle ikona polskiej sceny muzycznej, którą wszyscy kochają, uwielbiają, szanują, robi coś takiego. Wiesz, nawet ciężko mi jest to skomentować, nie znajduję słów jakby.
Mhm.
Bardzo miałam nadzieję, że jest to nieprawda.
Mhm.
No ale sam wiesz, jak było.
Mhm. I teraz takim trochę pokłosiem, e, mm, em, y, rajdów, e, celebrytów i osób publicznych jest bardzo świeża sprawa teraz związana z Piotrem Kraśko, który okazało się, że jeździł, e, sześć lat bez prawa jazdy. Też szok, prawda?
Słuchaj, to jest w ogóle taka sytuacja. Piotr Kraśko, dla mnie ideał mężczyzny.
Mhm.
Przystojny, elokwentny, ojciec. I w ogóle, i w ogóle tam miał jakieś swoje różne przygody, ale na szczęście je zakończył. Natomiast dla mnie Piotr Kraśko to był tak jak w pewnym momencie Durczok. Wiesz, to był wow, szef faktów, jedna z najbardziej wiarygodnych osób w kraju.
Mhm.
Wiesz, jakby, jak Piotr, jakby Kraśko powiedział mi, że zielony jest różowy, to ja bym się zaczęła zastanawiać, czy może ja nie jestem daltonistką, wiesz o co chodzi.
Mhm.
I nagle <laughs> czytam, że on sześć lat jeździł bez prawa jazdy. Tylko że wiesz, o co chodzi. Jeszcze Beata to miała taki jednorazowy, spontaniczny wyskok pod wpływem nietrzeźwości, nie?
Tak.
A on jeździł sześć lat. I teraz ja się zastanawiam, naprawdę?
Mhm.
Wiesz, jakby przez sześć lat nie można było pół roku, okej, trzy miesiące, dobra, ale sześć lat?
Mhm. Tak.
Szef faktów?
Mhm.
Filip. To nawet nie można go, ja, wiesz, jakby dla mnie to jest tak głupie, to jest głupie po prostu, że aż śmieszne.
Szok, naprawdę to był szok. Mhm.
Jak można taka osoba z taką wiarygodnością może zrobić coś takiego, wiesz, rok, pół roku, trzy miesiące, ale sześć lat, permanentnie trwać w błędzie.
No, no, no. Mhm. Mhm.
Nie wiem, może zapomniał,
Mhm. Może zapomniał.
<laughs> że nie ma prawa jazdy, nie wiem.
Tak było już.